Cześć, ja jestem Chris i zapraszam Was na ten kanał, gdzie będę publikował vlogi z wyjazdów na mecze piłkarskie. Na wstępie dziękuję bardzo każdemu, kto w ogóle zdecydował się włączyć ten filmik. Będę bardzo wdzięczny za wszelakie podpowiedzi, opinie, sugestie, cokolwiek, co mogę zrobić lepiej, żeby kolejne vlogi były ciekawsze w odbiorze. W tym vlogu zapraszam do północnego Londynu na mecz Premier League pomiędzy Tottenham Hotspur a Newcastle United. Wybieram się tam z moją dziewczyną. Mecz jest o 12:30, co pozwoliło zorganizować taki jednodniowy wypad. Lot mamy rano, wcześnie rano i wracamy jeszcze tego samego dnia wieczorem. Także zapraszam. To jest Milka. Milka, jedziesz z nami na mecz? Milka aportuje tak w połowie, bo pobiegnie po piłkę, ale już jej nie odda. Podasz mi piłkę, Milkusiu? No daj, daj piłeczkę. No, daj. Jedziesz z nami na mecz? Czy zostajesz? Zostajesz, co? Bo byś pograła sama w piłkę. Jesteśmy już w drodze na lotnisko. Wyjechaliśmy jakieś pół godziny temu. Teraz jest za 24 rano. Potrzebowaliśmy takie 10 minut, żeby rozmrozić auto, bo w nocy był lekki przymrozek. No ale wszystko jest ok, jedziemy. Puste drogi, więc powinno być ok. Także widzimy się na lotnisku. Meldujemy się z lotniska. Mamy dobry czas, więc jeszcze idziemy teraz jakąś kawkę ogarnąć przed lotem. I właśnie z racji tego, że ten lot jest tak wcześnie i że jeszcze wracamy dzisiaj wieczorem, to mam jakby pierwszy raz lecę tylko z jednym takim małym bagażem i mam w środku tak naprawdę tylko, nie wiem, ładowarki, paszport i takie najpotrzebniejsze rzeczy. Więc tak jak zwykle mam uczucie, że czegoś zapomniałem, tak teraz jakby to uczucie jest jeszcze większe.
Jesteśmy już w Londynie, na lotnisku Stansted. Teraz będziemy się kierować na taką szybką kolejkę. To się nazywa Stansted Express. Nią pojedziemy na stację Tottenham Hale, gdzie mamy potem stamtąd jakieś 25 minut spacerkiem prosto na stadion. Taka rada dla jakby ktoś chciał lecieć na mecz Tottenhamu. Te bilety można kupić z wyprzedzeniem i wtedy są prawie trzykrotnie tańsze, bo kosztują 10 funtów zamiast 25. Ogólnie cały samolot, prawie cały samolot był w kibicach Tottenhamu, więc było wesoło. Mam nadzieję, że jeszcze przed meczem uda nam się wejść do sklepu na stadionie, żeby kupić jakąś nową pamiątkę, nie wiem, jakiś bryloczek może, czy coś w tym rodzaju. No tak, więc jedziemy. Ok, jesteśmy już pod stadionem i generalnie jest miazga. Stadion jest cudowny. Spójrzcie na to. Miliard funtów zainwestowanych jest, opłaciło się, bo stadion robi takie wrażenie, że szczena opada, jak się go widzi pierwszy raz. Jeden z najnowocześniejszych, jeśli nie najnowocześniejszy stadion w Europie obecnie.
Do meczu zostało godzina czasu, więc zaraz idziemy do naszej bramki. Mamy miejsca na samej górze, więc już nie mogę się doczekać widoku, jaki będzie na boisko i na trybuny. Ogólnie jaram się strasznie.
Stadion Tottenhamu mieści ponad 62 tysiące widzów i kosztował około miliarda funtów, co czyni go najdroższym stadionem w Anglii. Murawa znajdująca się na stadionie jest podzielona na trzy części i jest rozsuwana, co umożliwia odsłonięcie sztucznej nawierzchni znajdującej się pod spodem. Pozwala to na organizację koncertów i meczów futbolu amerykańskiego, ponieważ stadion jest oficjalnym domem NFL w Europie. Znajduje się tutaj nawet dedykowana szatnia właśnie dla drużyny NFL. Na stadionie możemy udać się do The Goal Line Bar, czyli najdłuższego w Europie, bo aż 65-metrowego baru na stadionie. Prócz baru stadion posiada również mikrobrowar Beavertown Brewery, który produkuje ponad milion piw rocznie. Browar oferuje również piwo One of Our Own, stworzone specjalnie dla klubu. Stadion posiada wiele atrakcji dla kibiców i turystów, a główną z nich jest The Dare Skywalk, gdzie mamy możliwość wspiąć się na wysokość 46 metrów i z dachu stadionu podziwiać panoramę Londynu, jednocześnie stojąc przy złotym kogucie, który waży 4 tony i mierzy 4,5 metra. Wspomniany kogut jest oczywiście symbolem klubu i nawiązuje do Harry'ego Hotspura, XIV-wiecznego rycerza, który był znany z walk kogutów i to właśnie od niego pochodzi nazwa klubu.
Display of courage, the sight of a mighty strength and fierce spirit. Can you hear it? The sound of beating hearts, the roaring of masses. Greats that have laid the foundation, pioneers of generations past, doing, daring. Feel the thunder of a mighty crowd.
Coś niesamowitego, naprawdę. Stadion robi mega, mega, mega wrażenie zarówno od zewnątrz, jak i od wewnątrz. Po pierwszej połowie 2-1 dla Newcastle. Dla takiego postronnego kibica na pewno ciekawe widowisko, bo trzy bramki po pierwszej połowie.
Ale co, no, Newcastle prowadzi zasłużenie. Tottenham prócz tej akcji bramkowej w czwartej minucie bodajże Dominika Solanki za wiele nie pokazał. Zobaczymy, czy Ange Postecoglou ma jakiś pomysł na drugą połowę. Może wpuści Sona i Maddisona. Trochę ogarnią. Maddison szczególnie środek pola, bo Newcastle kompletnie opanowała tą strefę boiska. No, na ogromny plus też poza zawodnikami kibice Newcastle, bo dopingują ich od pierwszej minuty. Kibice Tottenhamu budzą się co jakiś czas kilkoma okrzykami, ale wiadomo, nie jest, jest to bez porównania z tym, co dzieje się na polskich stadionach, ale jest taka specyficzna atmosfera brytyjskiego futbolu. No nic, czekamy na drugą połowę i oby Tottenham trochę się obudził.
Dzień powoli dobiega końca. Czekamy na samolot powrotny. Samolot jest opóźniony już 40 minut. Nie wiadomo, na jak dużym opóźnieniu się skończy. Więc tak sobie siedzimy, popijamy kolkę.
Polka dobra na wszystko. W sumie można powiedzieć, że mogę powiedzieć, że zaczyna mnie dopadać takie pierwsze zmęczenie. Wiecie, znacie to uczucie, jak jesteś w biegu, wszystko jak adrenalina, emocje i tak dalej, to nie odczuwa się zmęczenia, ale potem jak się usiądzie, to jest taka kumulacja. Ale to jest takie jak najbardziej pozytywne zmęczenie. I wiem, że jakbym miał jutro wstać rano i powtórzyć dzisiejszy dzień, to bez zawahania bym to zrobił. Bardzo pozytywnie oceniam. Wiadomo, z jednej strony krótko, ale z drugiej strony przez to było właśnie tak intensywnie.
Udało się. Wylądowaliśmy. Ostatecznie skończyło się na ponad godzinnym opóźnieniu. Ale jesteśmy. Teraz wsiadamy tylko w auto i już ostatni etap podróży przed nami. Jedziemy odebrać najpierw Milkę i potem do domu.
Zrobimy sobie teraz takie krótkie podsumowanie, czyli pokażę, co ostatecznie przywiozłem z Londynu i omówimy sobie też tak szybko sam mecz. Dobra, jeśli chodzi o zakupy, miał być pamiątkowy breloczek, ale oferta sklepu i pokusa była zbyt duża, żeby ograniczyć się do jednego breloczka. Więc tak, przywiozłem ze sobą, można to nazwać takim zestawem zimowym, czapka i szalik, czapka z pomponem, taka, proszę bardzo. Do tego szalik, również z motywem Spurs. Zestaw bardzo odpowiedni na obecną pogodę, a szalik to wiadomo, na każdy mecz się przyda. Co mamy dalej? No jak już było tyle mówione o breloczku, no to nie mogło się bez niego obejść. Lokalizacja stadionu.
Oprócz tego zakupiłem jeszcze program meczowy. W programie znajdziemy takie motywy, jak takie tematy, jak wywiad z Lukasem Bergvallem, który znajduje się na okładce. Oprócz tego mamy omówienie poprzedniego meczu Tottenhamu, zapowiedź nadchodzącego, czyli derbów północnego Londynu. Ale co bardzo mi się podoba, jest to. Bardzo lubię takie akcje wspierające w jakikolwiek sposób zwierzęta. A chyba jak inicjatywa takiej akcji wychodzi od instytucji tak dużej jak klub piłkarski, chyba cieszy mnie to jeszcze bardziej, bo wydźwięk jest jeszcze większy. Oprócz tego mam jeszcze, to już nie jest związanego nic z meczem, ani z Tottenhamem, ale zbieram sobie takie kubki Starbucksowe, więc ten oto dołączy do mojej małej kolekcji. To by było na tyle w sumie z zakupów. Breloczek powiększył się o kilka pozycji, ale było warto, myślę. Jeśli chodzi o sam mecz, po powrocie do domu obejrzałem jeszcze skróty z tego meczu, żeby utwierdzić się w takim przekonaniu w sumie, co było już widoczne z trybun. I Newcastle było zdecydowanie, zdecydowanie zespołem lepszym i zasłużyli na wygraną, ale było z ich strony też sporo takiej nieczystej gry. Ze strony Joelintona na przykład. I w ogóle ta akcja bramkowa na 1-1, gdzie Anthony Gordon strzelił gola, no dosyć kontrowersyjne, bo to zagranie ręką Joelintona chyba właśnie było no, dyskusyjne, nazwijmy to. Oprócz tego ilość czasu, <laughs> jaki skradli piłkarze Newcastle jest, wiadomo, jak przy takim wyniku na styku, jaki był 2-1, każda drużyna mimowolnie kradnie ten czas, ale mam wrażenie, że w tym meczu to było ponad wszelakie normy. Tam w drugiej połowie było doliczone 10 minut, ale nawet w tych <laughs> 10 minutach jeszcze udało im się trochę tego czasu skraść. No a te 10 minut doliczone też wynikało z tego, że była tam kontuzja. Ostatecznie nie była kontuzją, ale dużo czasu zajęło takie opatrywanie. Tam Austin, bramkarz Tottenhamu, leżał na boisku dosyć sporo. Myślę, że z tego też był ten doliczony czas gry. Ale no cóż, no jakby no nie można im odbierać zasług, bo jakościowo, taktycznie i chyba też w porównaniu tak indywidualnie Newcastle było lepszym zespołem, więc wygrali zasłużenie.
I cóż, to by było na tyle. Dziękuję każdemu za oglądanie, a jeśli ktoś dotarł do tego momentu, to w ogóle wielkie, wielkie, wielkie dzięki. I jeszcze raz, tak jak prosiłem o to na początku filmu, tak poproszę jeszcze raz. Będę bardzo wdzięczny za wszelakie podpowiedzi i każdą sugestię, co mogę zrobić w kolejnym vlogu lepiej, żeby po prostu lepiej się go oglądało. Dziękuję za oglądanie.